Dlaczego nikt nie mówi o agentach A I tak, jakby byli kolejnym internetem? Agenci A I, ludzie przyszłości? To naprawdę Wam zaimponuje. Potrafią automatyzować zadania, potrafią koordynować aplikacje, a nawet negocjować. Czy jesteśmy gotowi na cyfrowych współpracowników? Agenci A I to oprogramowanie, które działa autonomicznie. Planują, działają, uczą się. I robią to dwadzieścia cztery siedem, bez przerw. Brzmi dobrze? Kilka szybkich faktów. Po pierwsze, mogą zająć się powtarzalnymi zadaniami, dzięki czemu ludzie mogą skupić się na kreatywności. Po drugie, łączą narzędzia, kalendarz, e-mail, dane, aby realizować złożone procesy. Po trzecie, ryzyka, stronniczość, złe decyzje i wycieki prywatności oznaczają, że musisz je monitorować. Podsumowując, to potężni pomocnicy, jeśli jasno określisz cele, zabezpieczysz dane i utrzymasz ludzki nadzór. Ciekawi? Obserwuj po więcej w kolejnym filmie. Subskrybuj, jeśli chcesz przewodnik, jak zacząć.